W piątek dwudziestego ósmego maja w remizie O S P w Wojkowicach Kościelnych odbyło się uroczyste posiedzenie Zarządu Powiatu Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Będzińskiego, na którym wręczono odznaki za zasługi dla pożarnictwa powiatu będzińskiego.
Przyznajemy oznakę po raz pierwszy od chwili jej y, utworzenia. Dzisiaj y, tą oznakę otrzyma ponad czterdziestu druhów, a w ogóle w tym pierwszym etapie, y, w pierwszym roku zostało przyznanych sześćdziesiąt y, odznak y, dla druhów całego powiatu będzińskiego. Po raz pierwszy przyznawana odznaka za zasługi dla pożarnictwa powiatu będzińskiego jest dla tych, którzy najbardziej zasłużyli się dla Powiatowej Organizacji Ochotniczych Straży Pożarnych, a więc tych najbardziej doświadczonych, wieloletnich członków Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Powiatu Będzińskiego. To są już niejednokrotnie zasłużeni, długoletni działacze, dzisiaj już nie są czynnymi ratownikami, a więc to jest grono najbardziej zasłużonych na przestrzeni ostatnich lat druhen i druhów powiatu będzińskiego. Również dzisiaj będzie, będziemy mieć okazję wręczyć jedno z najwyższych odznaczeń, medal Bolesława Chomicza dla druha Tyrały z O S P Mierzęcice.
Medal honorowy imienia Bolesława Chomicza nadawany jest za zasługi dla rozwoju i umacniania Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej oraz Ochotniczych Straży Pożarnych.
No, jestem dosyć mocno zaskoczony i dziękuję zarządowi powiatowemu za docenienie mojej pracy w jednostce. Zostałem odznaczony odznaką Chomicza, także to jest odznaczenie dosyć wysokie, no ale no, zaskoczyło mnie to.
Ze względu na to, że było to pierwsze od wielu miesięcy spotkanie zarządu, program posiedzenia był bardzo bogaty. Poza wręczeniem odznaczeń podsumowano działania za rok dwa tysiące dwudziesty oraz w burzliwej dyskusji przyjęto stanowisko w sprawie nowego projektu ustawy o ochotniczych strażach pożarnych.
Ustawa mówi, że w tym zakresie wymogi co do sprzętu, co do mobilności, gotowości określi rozporządzenie właściwego ministra. No ale jakie to rozporządzenie będzie? Czy dzisiaj te jednostki, które są w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym spełnią te oczekiwania rozporządzenia i tak dalej? Ale druhny i druhowie, jak można podzielić związek po tylu latach ogromnej historii działania Ochotniczych Straży Pożarnych, Straży Ogniowych? To przecież na terenie naszego powiatu mamy jednostki, które już praktycznie zbliżają się, tak jak O S P Będzin, do stupięćdziesięciolecia działalności. I my dzisiaj chcemy podzielić, że część jednostek będzie w systemie ochrony przeciwpożarowej, a pozostałe nie. No tak być nie może. To co z tym potencjałem ratowniczym tych pozostałych jednostek? Druhni druhowie, jeżeli byśmy tak podzielili, to na przykładzie mojej gminy my dzisiaj mamy trzy jednostki w systemie ratowniczo-gaśniczym i nie potrafimy poprawić na terenie gminy tego systemu, bo nie da się przesunąć jednej jednostki z systemu do drugiego z różnych powodów. I druhny i druhowie, dzisiaj w tych jednostkach dzisiaj funkcjonuje gdzieś Andrzej czterdziestu pięćdziesięciu ratowników, tak?
Tak gdzieś. A my mamy zasoby przeszkolonych ratowników w pozostałych jednostkach ponad dwustu. Ze sprzętem, z pompami, ze wszystkimi. Oni nie będą strażakami ratownikami. I teraz to, co się dzieje w mojej gminie, wielokrotnie zagrożenia pożarowe na dużą skalę w gminie. To co, do działań pojadą tylko ratownicy, a pozostali będą się przyglądać? Jednostka będzie na wsi, ona nie wyjedzie do działań ratowniczych? A przecież mamy takie jednostki, które mają bardzo wysoką mobilność i wyposażenie. I będzie mi gminę zalewało i oni nie mogą udziału wziąć w działaniach ratowniczych. Tak to jest z zapisów tej ustawy. Bo tylko uprawnienia i za pełne zabezpieczenie dostają członkowie, którzy się wydzielą i będą jednostkami ratowniczo-gaśniczymi O S P.
Jak będzie trzeba, jedziemy na Warszawę. A to, co zawsze powtarzałem, na swojej wsi to ja zawsze wyjadę, choćby nie wiem, jaką ustawę wprowadzili, to wyjadę i niech przyjdzie ktoś mi zabronić jechać ratować dobytek ludzki, to zobaczymy, co będzie. Toporek mam zawsze ze sobą.
Całej dyskusji bacznie przyglądał się poseł na Sejm R P Mateusz Bochenek oraz poseł na Sejm Rafał Adamczyk, który również zabrał głos w omawianiu nowego projektu ustawy.
I jak słyszę i rozmawiam z wszystkimi druhnami i druhami, a przede wszystkim z prezesami i naczelnikami O S P, ta ustawa nadaje się albo do wyrzucenia, albo do diametralnej poprawy. Jedyne zapisy, które rzeczywiście dają jakąś, jakieś światło i nadzieję, to są zapisy dotyczące dodatkowych środków finansowych za to, że przez kilkadziesiąt lat ofiarnie walczycie o życie, zdrowie i dobytek ludzki.